To zaczniemy niekonwencjonalnie. Niech będzie pochwalony Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Proszę księdza, przeczytałem na stronie e-parafii Goleniów, że w przyszłym tygodniu, w pierwszą sobotę miesiąca 3 października będzie różaniec i to męski. I tam są odpowiedzi, dlaczego różaniec, dlaczego męski. To ja zapytam odwrotnie. Nie najpierw dlaczego męski, tylko najpierw dlaczego różaniec w ogóle. Przecież codziennie tutaj pobożne niewiasty przed mszą odmawiają różaniec. Jest jeden kościół, drugi, w powiecie są kościoły, w domu można odmawiać po cichu, nie rzucając się w oczy.
Tak. Dlaczego różaniec? No powiem jak założyciel Chrystusowców, kardynał August Hlond, nasz założyciel naszego zgromadzenia zakonnego. On po II wojnie światowej, widząc to, co się działo w Polsce Ludowej, to dojście komunistów do władzy, tą całą historię, rzeczywistość, poczuł i tak to powiedział też przed śmiercią, taki zostawił testament Chrystusowcom i Polakom, że jakiekolwiek zło chcecie pokonać na tym świecie, czy będzie to zło osobowe, czy jakiekolwiek inne, to chwyćcie do ręki różaniec. To jest najlepsza broń przeciwko diabłu i przeciwko temu, co jest złe i okrutne, i co niszczy człowieka, co niszczy też godność człowieka, co niszczy też wiarę, co niszczy też chrześcijaństwo. I mówił Hlond, weźcie różaniec i módlcie się na różańcu, bo to jest najlepsza broń duchowa, jaką dysponujemy.
Czy ten różaniec, który ma być trzeciego, jest skierowany nie w obronie przed jakimś ogólnym złem, czy też jakimś konkretnym?
Konkretna idea tego męskiego różańca, która się pojawiła 2 lata temu w Warszawie, mężczyźni świeccy, razem z księdzem Dominikiem Chmielewskim, bodajże salezjaninem, to była taka, żeby modlić się o zbawienie swoje i swoich bliskich, żeby ojcowie, mężowie zaczęli walczyć o duchowe zbawienie, o zbawienie duszy swoich żon i swoich dzieci.
Zaraz pytam, dlaczego męski, ale jeszcze skończmy różaniec. No dobrze, ksiądz powiedział, że różaniec, dlaczego, to już wiemy, ale dlaczego Tam przeczytałem, że to jest pierwszy różaniec w mieście. Bo co? Przecież różaniec codziennie odmawiamy tu w kościele i w innych miejscach, jak powiedziałem.
Tak.
To dlaczego, co tam jest takiego specyficznego? Że na ulicy?
Też, ale nie tylko. <laughs> Też dlatego, że mężczyźni i sami mężczyźni. Bo ja mam takie męskość, to jest męski, że mężczyźni, że idziemy publicznie, dając też świadectwo wiary i cyklicznie, czyli to jest pierwszy.
Ta wyjątkowość to jest ta męskość, tak? I ulica. I jak rozumiem, cyklicznie. Czyli zaczynamy i co pierwsza...
Zaczynamy i co pierwsza sobota mężczyźni wychodzą na ulicę i modlą się, odmawiają.
Co za To teraz proszę powiedzieć, dlaczego męski?
Dlatego, że <laughs> na pierwszy rzut oka tak, ale nie szowinistyczny.
Szowinistyczny.
Za mało jest mężczyzn w kościele, a może inaczej, za mało jest męskiego działania w kościele. Niektórzy się śmieją, że kościół jest żeńsko-katolicki, że jak już są mężczyźni, to albo w sutannie, albo w habicie, że są niektórzy mężczyźni gdzieś tam w kościele, przychodzą na mszę świętą, czytają, stoją gdzieś tam w kościele w niedzielę czy w tygodniu, ale za mało jest mężczyzn, którzy by duszpastersko zaczęli coś z siebie dawać w kościele, prawda? Jak gdyby nie ma ich, gdzieś są poukrywani. Nawet jak papieże piszą różne dokumenty kościelne, czy też papież napisał Jan Paweł II taki piękny list do kobiet o godności i powołaniu kobiety, nie ma praktycznie nic o męskiej duchowości, nie? O duchowości mężczyzn. I to mnie też czasami tak zastanawia. I myślę, że też dlatego się pojawia coraz więcej takich męskich wspólnot, bo przecież ten męski różaniec, on też wyszedł od konkretnych mężczyzn świeckich, nie od księży, nie? Tylko od ojców i mężów, którzy przeżyli nawrócenie, doświadczyli działania Pana Boga i poczuli, że muszą coś w tym kościele zrobić, nie? Muszą coś zacząć działać w tym kościele.
I nie powie mi ksiądz, że to, że teraz w Goleniowie będzie ten różaniec, to jest inicjatywa oddolna, bo zdaje się, że to jednak jest tak, że tak jak ksiądz powiedział, że wiedziałem o tym różańcu i zaproponowałem, tak?
Tak.
To znaczy, że to jednak nie wyszło od świeckich, przynajmniej na naszym gruncie. Od mężczyzn świeckich. Ja księdzu nie proponowałem, przyznaję z ubolewaniem.
Nie tylko... Aha, no tak, ale inni proponowali.
Poważnie?
Poważnie.
Czyli to jest tak, że to zapotrzebowanie nie jest może tłumów, ale jednak konkretnych jednostek.
Jest kilku mężczyzn, którzy jeździli na taki różaniec do Szczecina.
A, i zamiast jeździć, wolą, żeby tutaj było, tak?
Bo w Szczecinie też jest męski. <laughs> Znaczy ja tak zażartowałem, że po co jeździcie do tego Szczecina, jak możemy zrobić ten męski różaniec w Goleniowie, prawda?
I co? Tak zażartował ksiądz i wyszło, że co?
Zrobię tak. I wyszło, że tak.
Powiedzieli tak. No dobrze, ale męski różaniec, nieszowinistyczny, że różaniec to jest broń modlitewna, to wszyscy wierzący wiedzą. I rzeczywiście, zgadzam się, przynajmniej w czasie poprzednich mszy świętych to widać, że proporcja jest tak powiedzmy 1 do 4 kobiet i mężczyzn na tych. To się wyrównuje w niedzielę, bo parami ludzie przychodzą zazwyczaj, czyli pary małżeńskie. Ale rzeczywiście mężczyźni jakby ustalili między sobą tak bez uzgadniania, że ta sprawa wiary na bieżąco to sprawa kobiet jest. Zdaje się, że nie powinniśmy kobietom zostawiać tak ważnej sprawy, nie?
Tak. I stąd też myślę, że chyba mężczyźni powoli się budzą w kościele. Ja tu nawet widzę, obserwuję jako duszpasterz spowiedź sakramentalną, czy w ogóle, ostatnio moja siostra opowiada, jest w parafii w Gdańsku świętego Ojca Pio i mówi do mnie, wiesz, nigdy nie zwracałem na to uwagi, ale którejś niedzieli przyjrzałem się mężczyznom obecnym w kościele. Ona w ogóle mówi, że to jest taka parafia Ojca Pio w Gdańsku, gdzie mam wrażenie, że jest więcej mężczyzn, jakiś charyzmat mają wyjątkowy <laughs> w tej parafii.
No to rzeczywiście wyjątkowo.
No i mówi, że zwróciłam uwagę, jak mężczyźni słuchają i przeżywają to, co się dzieje w czasie mszy świętej. Nigdy mi na to nie zwróciłam uwagi. Ale jak ksiądz głosi Słowo Boże i mówi kazanie, jak mężczyźni się wzruszają, jak reagują, jak słuchają. I rzeczywiście jest jakiś taki ruch, że mężczyźni chyba się powoli zaczynają budzić i widzą, że mogą coś w kościele świetnego zrobić, nie?
Ale ciekaw jestem, jak ksiądz to budzenie ocenia. Czy to jest budzenie indywidualne konkretnych mężczyzn, którzy można ich policzyć w pewnym momencie, że są istotną częścią wierzących, czy też budzą się do wspólnotowości? Bo przyznam szczerze, że mnie się wydaje, że mężczyźni, szczególnie w sytuacji, kiedy od lat nie ma służby wojskowej, to właściwie tej wspólnotowości nie mają i poza boiskiem piłkarskim, ewentualnie piwem, to wspólnotowości nie ma, czyli takiej, która jest jednak u kobiet.
Tak. Tak, tak, tak.
Dużo więcej kobiety łączy, to znaczy i dzieci, i fizjologia, i tak dalej, i tak dalej. Mężczyźni jednak, szczególnie w tym świecie takim, kiedy nie ma wojen, przynajmniej tu w tym, którym my żyjemy, dzięki Bogu, i nie ma służby wojskowej, to poza pograniem wspólnym, to nie ma takich formacji. W kościele w ogóle nie ma, bo są, owszem, duchowe, czyli seminaria i zakony, ale tak, żeby był związek mężczyzn katolickich, znaczy nie chodzi mi o konkretnie jakiś zamknięty, tylko żeby oni się wspólnotowo modlili na przykład, albo robili coś, to nie ma.
Tak.
Może ministranci, ale to młodzi chłopcy, prawda?
Tak, tak. Którzy najczęściej później zostają ateistami albo agnostykami. To jest ciekawe. Pokolenie bardzo...
To mój ksiądz, który mnie uczył, mnie wprowadzał do ministratury, mówił, że właśnie tak jest. Pamiętam dokładnie, tak powiedział, że albo zostają święci, albo wrogami Kościoła.
Albo tak. Dosłownie tak. I tak, myślę, że mężczyźni potrzebują takiej też wspólnotowości duchowej, bo <laughs> jeżeli są, a są istotą ludzką stworzoną przez Pana Boga, to mają też swoje głębokie życie duchowe, prawda? I gdzieś muszą dać upust temu życiu duchowemu, nie? I myślę, że budzą się mężczyźni powoli. Zresztą nawet z drugiej strony czasami słyszę, jak mówią, czy to kobiety, a najczęściej chłopacy, że ogromne wrażenie i mają takie wspomnienie z dzieciństwa. Ja też mam takie wspomnienie, takie doświadczenie. Robiło na nich, kiedy ojciec klękał albo się modlił. Bo matka to wiadomo. Kobieta jest wrażliwa, empatyczna. Mama zawsze się modli, proszę księdza, nie? No to mama to tam mama. Ale jak ojciec glebnął, jak uderzył na kolana, tak.
To rangę nadawało temu, tak.
Czyli ja pamiętam, mój ojciec, bardzo silna indywidualność. On tam zawsze mówi, że ja tam się nikogo nie boję, nie? Ale klękał wieczorem do modlitwy, czy brał różaniec, czy w maju wspólnie razem rodziną klękaliśmy codziennie, odmawialiśmy litanię w domu.
Ja tak sobie myślałem jako mały chłopiec, jak on klęka przed Panem Bogiem, ten Bóg musi istnieć. To był taki mój dowód,
Dokładnie to samo pamiętam, bo wiem, że nigdy nie poszedł spać, kiedy mój ojciec kiedyś nie przeżegna przynajmniej.
tak, dopóki, tak, jak Karol Wojtyła też wspomina, nie?
Albo wychodząc, było taki, jeszcze wtedy był w domu, pojemnik na wodę święconą i tą wodą się tam żegnał i jak przychodził do domu, też się z tego, to wodą święconą się zawsze przeżegnał. Ale wracając do tego różańca. Mężczyźni, i tam jest tak, przeczytałem też, że to takie ma być odważne zamanifestowanie wiary. Co to za odwaga, że to dzisiaj w Polsce w dalszym ciągu, przynajmniej w Goleniowie, nikt nikogo tam nie pobije, jak przejdzie. A z kolei taka trochę mimikra, bo ja rozumiem, że idziemy o 15 ulicami miasta i to w piątek. Jest szum, wszyscy widzą. Korek się robi, a szczerze mówiąc, przynajmniej na tej trasie, która ma być między Świętej Katarzyny a Jerzego. Rozumiem, że nie pójdziemy nad Iną. <laughs> Powiedziałem, pójdziemy tak jak miałem iść, a to jeszcze uzgodnimy.
Tak.
W każdym razie rozumiem, że pójdziemy ulicami. To jest, a 7 rano w niedzielę, w sobotę, kiedy ludzie raczej śpią, no to tak trochę, no powiedzmy 8, bo to msza najpierw o 7, no to tak trochę mało odważnie.
Tak. Na pierwszy rzut oka. Ale jeśli się wmyślimy troszeczkę głębiej, to chodzi o świadectwo, dania świadectwo swojej wiary. A to świadectwo dawane zaczyna się przede wszystkim sobie.
Sobie, tak?
To jest po pierwsze. To nie jest wybieg, że my sobie wybierzemy, wybiegniemy jak modelki na wybieg, żeby się pokazać, że my teraz idziemy się tutaj modlimy. Pamięta czcigodny redaktor słowa Jezusa z Ewangelii, kiedy on mówi, jak się modlicie, nie róbcie tego na pokaz.
Tak.
To nie ma być pokazówa, nie?
Ale mówi tak, w izdebce, no to po co idziecie publicznie?
W izdebce. Ale chodzi o izdebeczka tutaj, nie?
A właśnie.
Chodzi o to, żeby chłopisko się przełamało, nie? Żeby, bo tak czasami, żeby też przed sobą i Panem Bogiem się pokazało, w sensie, że moja wiara to jest coś ważnego, ja to przeżywam i robię to dla Ciebie, Panie Boże, robię to w ważnej sprawie i nie robię tego w ławce w kościele, bo tak się księża dyskutowali i mówili, no przecież mogą odmówić ten różaniec w kościele, po co mają iść, nie? Przez całe miasto. Ale z drugiej strony to, co mówiliśmy o takiej wojskowości, o naturze męskiej, no mężczyzna musi być w pewnym ruchu, nie? Ma zadanie, idziesz na bitwę, wyruszasz, idziesz, maszerujesz, biegniesz, walczysz, nie? Jesteś w ruchu.
Słyszałem, jak potencjalni uczestnicy mówili, mężczyźni między sobą, mówią, no tak, my pójdziemy, a księża nas pobłogosławią w świątyni A i poczekają na nas w świątyni B, a my będziemy szli.
I to mi się...
<laughs> Czy to tak będzie?
Broń Boże. Ja jestem piechurem od urodzenia, chodziłem do Gietrzwałdu na Łosiery, bo jestem ze Świętej Warmii.
Proszę księdza, w każdym razie nie chodzi o manifestację, tak?
No. Nie. Nie.
Tylko chodzi o to przeżycie wewnątrz.
Tak, dokładnie.
Czyli relacja, mimo że niezależnie od tego, ilu pójdzie, to jest to relacja między nimi a Panem Bogiem.
Tak. Niech pójdzie nawet dwóch.
I to już będzie sukces i rewelacja.
No właśnie, bo słyszałem takim oparciem, tak myślę, w jakimś sensie dla tego różańca męskiego jest budowanie pewnej wspólnoty mężczyzn duchowej.
Tak.
Pod patronatem świętego Józefa.
Tak.
Nawet ja zostałem po mszy, nie spodziewałem się, nie planowałem, zostałem na tym pierwszym, żeby zobaczyć, co to jest. No po pierwsze było 10 osób i pomyślałem sobie, niewiele, ale wieczorem rozmawiałem z koleżanką z Warszawy i przy okazji zgadzałem się z nią na ten temat. A ona mówi, no ilu było? A ja mówię, no z 11, 12 z księżmi. A ona mówi, o, to dużo! No właśnie, z punktu widzenia Warszawy powiedział, że to jest dużo, a z punktu widzenia Goleniowa ja oceniłem, że tak średnio, no bo niedużo.
Bardzo dużo.
I nawet jeżeli się weźmie pod uwagę to, że nigdy nic się wielkiego nie zaczyna od stadionu pełnego, no to właśnie ciekaw jestem, czy to jest dużo, czy mało z punktu widzenia księdza.
To jest metoda ewangeliczna, Jezusowa, zastosowana chociażby przez wielu świętych. Jan Maria Vianney przez cały rok siedział sam w kościele, a w końcu ten kościół się wypełnił. Ja mam też takie doświadczenie w duszpasterstwie młodzieży. Jak zaprosiłem młodzież w Stargardzie na różaniec, mówię, raz w tygodniu we wtorek siedzę w kaplicy, odmawiam różaniec za młodzież, za was. Kto chce, niech przychodzi. Wiedzcie zawsze, że we wtorek ksiądz się modli na różańcu, możecie się dołączyć. Przez pierwszych kilka miesięcy była jedna osoba, dwie, trzy. Kiedy odchodziłem ze Stargardu, było już nawet 20, czasami 30 osób na tym różańcu. To się rozwija i rozpędza. To się rozpędza, bo też ci ludzie odkrywają w czasie takich akcji mocnych, duchowych, to działanie Pana Boga i oni zaczynają być apostołami w swoich środowiskach i przyciągają innych, nie? Na tym to polega.
Więcej, bo to jest takie, są mniej więcej dwie szkoły takie, można powiedzieć, duszpasterskie. Jedna to mówi tak, my musimy robić, żeby oni byli.
Tak.
A druga jest taka, róbmy swoje, ale to Pan Bóg decyduje, co się dzieje.
Exact.
I co ksiądz uważa? Pierwsza czy druga? Czy może razem wszystkie?
Ja z swojego takiego doświadczenia ostatnich lat też kapłańskiego i duszpasterskiego, myślę, że ta druga, to jest ta druga, to co powiedziałem.
Czy trzeba zaufać Panu Bogu przede wszystkim?
Zaufać Panu Bogu przede wszystkim i też zawsze widzę, że czasami próbuję na różne sposoby komuś pomóc, a potem i to nie wychodzi. Klękam przed Najświętszym Sakramentem, biorę różaniec, modlę się, rano sprawa jest wyjaśniona. Wszystko załatwione.
No więc w takim razie zastanawiam się, czy my tę rozmowę sensownie prowadzimy, bo jeżeli ma być sprawa Boża, to zostawmy tę dynamikę, bo ja przyznam szczerze, że tak pomyślałem sobie, żeby plakat trochę mało mówi, więc porozmawiałem z księdzem, żeby ci, którzy będą zainteresowani, żeby sobie mogli odsłuchać spokojnie, żeby przypadkowo nie pójść tam, gdzie pójść nie chcą.
Tak, niech sobie Pan Bóg.
A z kolei, żeby poszli tam, gdzie nie wiedzieli, że warto pójść.
Bo rzeczywiście, jeżeli się taką drogę przyjmie, no to nie potrzeba żadnej propagandy, żadnego zachęcania, po prostu nawet informacji, nawet plakatu, bo kolega powie koledze, albo ktoś trafi na to i tak dalej, i tak dalej. To wydaje się takie, tak z punktu widzenia naszego świata, kompletnie nieracjonalne. No jak to? Trzeba wykorzystać te narzędzia, które mamy.
Tak.
No i ksiądz się złamał i jest na stronie internetowej ogłoszenie e-parafii.
Jest.
I rozmawiać rozmawiamy, nie? Bo ja myślałem, że ksiądz mi powie tak i to by była ulga.
Tak, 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 tak.
Ja do księdza z propozycją rozmowy, a ksiądz mówi tak, nie, nie, słuchaj, wszystko nie ma sensu. Dopiero za rok możemy podsumować. Zobaczymy, co się zdarzy.
Tak, tak. Nie, nie.
Jak ksiądz myśli, ilu będzie? 3, 5. Aha, o inaczej powiem. Zanim ksiądz na to odpowie, dlaczego ksiądz, jak mama ksiądz to przeciwko mnie, tak? My się nie znamy, poznaliśmy się na dobrą sprawę parę minut temu, prawda?
Mhm. No tak, no oczywiście.
Tak, mieliśmy więcej zdań. Jestem mężczyzną. Dlaczego mam pójść, a nie drzemać w tym czasie, w sobotę?
Dlaczego masz pójść? Bo po pierwsze Pan Bóg cię zaprasza i chce, żebyś tam był. A po drugie, warto powalczyć na różańcu o swoje zbawienie i o zbawienie swoich bliskich. Warto.
Walczę, ale to muszę robić to na ulicy?
Tak. Tak. Na ulicy. W tej konkretnej wspólnocie.
A, to jest w sensie maseczka, czyli nie będzie dobrze wiadomo, kto to jest.
Dlatego...
W maseczkach idziemy?
<laughs> Można. <laughs> Jak się nie zachowa odpowiedniej odległości, ale będziemy zachowywać, będziemy się starali.
No ale wtedy można incognito zachować z kolei.
Tak, dokładnie. Warto, to jest Boże. Ja się nie zastanawiam nad tym, ile osób będzie, czy nie. Jeżeli słyszę u mężczyzn, że opowiadają mi swoje historie, jak modlą się na różańcu, jakie się dzieją cuda niesamowite, jak też oni zaczynają odkrywać pewne rzeczy w sobie i im to pomaga w byciu bardziej pokornymi, odważnymi i mężami, i ojcami, i oni sami dojrzewają z tym różańcem.
Ale proszę księdza, po co ksiądz mówi o abstrakcyjnych mężach i tam...
No. A nie są abstrakcyjni, to są...
A ja jestem konkretny. To niech ksiądz do mnie mówi, tak jak ksiądz mówi do wszystkich innych.
No. No i mówię.
Żebym poszedł, że co w tym wszystkim jest. Jeszcze nawet to widzę, bo to tak działa na mężczyzn, że pierwszy w mieście.
Tak.
Czyli a to będziesz historycznie już pierwszy, nie?
No to tak wiadomo, no tak się robi zawsze, to jest taki PR.
Tak, takie podrasowanie, czyli jest w tym jednak trochę takiego lęku, żebym nie był sam. Może źle powiedziałem lęku, ale takie obawy, albo no nie, no wiadomo, że jak pójdzie te 10-15 osób, to lepiej niż jak idzie jeden czy dwóch, prawda?
Nie.
To znaczy z punktu widzenia propagandowego, bo tak <laughs> naprawdę czy to jest lepiej, to nie jest powiedziane, prawda?
Się zaraz czuję jak Abraham z Panem Bogiem, którzy dyskutowali.
No.
<laughs> O tej ilości osób w mieście, nie?
No właśnie. I w końcu spadło do bardzo do masy dużych liczb, spadło na małe liczby.
Że jak ile tak i spadło, tak się właśnie poczułem teraz przez chwilę. Wie pan, ile w Krakowie było na pierwszym męskim różańcu?
To znaczy tak.
W Krakowie?
Takim samym, tak?
Takim samym.
Ilu?
60 osób, 60 facetów na cały Kraków.
Na Kraków. A później?
Teraz jest 100, 200, zależy od miesiąca.
O, i dobrze wiedzieć, że to nie chodzi o to, żeby cały Goleniów przeszedł się, wszyscy mężczyźni, że się przeszli ulicami Goleniowa raz w miesiącu.
Tak, tak.
A jak ksiądz dociera do tych, którzy teoretycznie, poza ogłoszeniem i rozumiem, że też jest w czasie mszy ogłoszenia są i będzie plakat, nasza rozmowa będzie. Czy coś takiego, bo ja rozumiem, że dorośli mężczyźni, a przecież nie, prawda? Mogą chłopcy też przyjść, są licealiści, są.
Ojcowie z synami, tak.
Czyli nie ma cenzury wiekowej.
Nawet już kilku licealistów już się zgłosiło, że będzie. Powiedziało, że będą.
Niemożliwe.
Tak. Młodzi chłopacy licealiści.
To jest ciekawa sytuacja, szczególnie wtedy, kiedy się wszyscy mówimy, że w kościołach nie ma młodych, nie?
Tak.
A rzeczywiście tak nawiasem ksiądz spytam, czytał pewnie ksiądz, jak Terlikowski głosił, że to już przegraliśmy tę sprawę, że już młodych przegraliśmy, teraz kwestia tylko jak ograniczyć straty.
Bo nie ma, bo jest duży odpływ.
Czy to rzeczywiście tak ksiądz odczuwa?
Tak po ludzku, tak. Ale kiedy klękam i zaczynam się modlić, to nie. To jest przedziwne. Idę do szkoły.
Nie, a to jest zgodne z naszą wiarą.
Tak, idę do szkoły i na przykład na 32 w klasie, tu w szkole średniej u nas w liceum, 4 przychodzi na religię, reszta wypisana. Druga klasa. Wracam załamany do domu i mówię, Panie Boże, tak, mówię, Panie Boże, o co chodzi, co się dzieje, nie?
Czyli na plebanie.
Jak to, dlaczego? Wiem, jak to działa, socjologicznie możemy to religijnie wytłumaczyć i tak dalej, możemy to wszystko zrobić. Ale z drugiej strony modlę się za tych młodych cały czas non-stop. I za chwilę dostaję SMS-a. Proszę księdza, mam 2 kandydatów na lektora. 2 nowych chłopaków do służenia. Przyprowadzę ich, żebyśmy ich trochę podszkolili. 2 nowych kandydatów. Za chwilę właśnie dzwoni do mnie, pisze chłopak, że będę na tym różańcu męskim, proszę księdza, jak jakaś potrzeba pomoc czy coś, to jestem chętny do pomocy, nie? I z jednej strony człowiek tak idzie w świat i doświadcza pewnej, zderza się jak gdyby z murem, a z drugiej strony jednak Pan Bóg daje sygnały spokojnie. Jak nad tym wszystkim czuwam, nie? Ja nad tym wszystkim czuwam.
I nie w skali, że tak powiem, jest sukces, prawda? Czy w skali w tym sensie, że od 100 jest, a czy nie?
Ja powiem więcej. Nawet historycznie, jak się patrzymy na dzieje Kościoła, zawsze w Kościele dzieje się źle i to zabrzmi dziwnie, kiedy nas są tłumy. No to wiemy dlaczego.
Tak było w III i w IV wieku, kiedy masowo ludzie przyjmowali chrzest i raptownie poziom wyznawanej wiary zaczynał opadać. Bo jak wszyscy, to wszyscy, nie? To już tam nie musimy tak... Dlatego wtedy pojawiało się na przykład życie mnisze. Dlatego zaczynali iść na pustynię, odchodzili od ludzi, żeby po prostu przeżywać, bo tam wszyscy zaczynali, no wiadomo, nie?
Odejść od tłumu, właśnie.
No bo nie bądź taki święty, nie bądź... Zaczynamy się sprowadzać do tych samych poziomów i
Wiecie, co najciekawsze by było, gdyby w tę najbliższą sobotę, znaczy tę pierwszą sobotę miesiąca 3 października było tak, że idzie powiedzmy kilkunastu mężczyzn z chłopcami włącznie, a obserwuje ich kilkuset mężczyzn. <laughs> Co to jest?
<laughs> To by była sensacja, nie?
To by była sensacja dopiero, nie? Że przyszli, wstali, ale zobaczyć, co to będzie. Czyli ja rozumiem, że możemy jednych i drugich zaprosić, prawda? To czyli tych, którzy chcą zobaczyć i tych, którzy chcą przejść.
Oczywiście. Oczywiście. Ja nawet tak sobie myślałem, idąc tutaj, że zawsze mam przy sobie kilka różańców. Jak ktoś tam nie będzie miał, to dam.
No dobrze, ale jak się baby trafią?
Absolutnie nie. Nie.
To mogą obserwować.
Mogę obserwować z boku, ale iść nie, iść nie.
Mogą sobie iść, mogą z boku sobie iść, tak?
To tylko jest <laughs>
No, to dobrze wiedzieć, panowie, także będzie tak, jak ksiądz powiedział. Trasa. Od Katarzyny, główną ulicą, boczną, jak?
głównymi ulicami.
Czyli Konstytucji i później...
Nie jestem w stanie jeszcze powiedzieć, ja już mam wszystko ułożone.
Czyli nie chodnikiem, ulicą.
Nie, chodnikiem.
Chodnikiem, czyli bez żadnych takich tych.
Idziemy chodnikiem, tak. Bez żadnych tam, idziemy chodnikiem. Z nagłośnieniem.
I rozumiem, z krzyżem procesyjnym, tak, czy też bez, z figurą Matki Bożej.
Z figurą Matki Bożej Fatimskiej, Niepokalanej. Tak zaproponowali panowie, żeby wziąć.
To żebyśmy nie przegadali, bo ma być modlitwa. To nie ksiądz, ma ksiądz chwilę speechu dla siebie, tak jak ma ksiądz zawsze na mszy, to proszę teraz powiedzieć nie do mnie teraz, już nie do mnie, tylko do tych, którzy nas będą słuchali, a to będą pewnie i kobiety, i mężczyźni.
Aha, aha.
To zaproszenie.
Ale ja się wstydzę. <laughs>
To co, kończymy, tak?
Tak, nie, żartuję teraz. Dobrze, panowie, 3 października w Goleń... A mam się zobaczyć? Czy na pana?
Nie, na mnie, na mnie, na mnie.
Naprawdę? Ale myślałem, że tutaj.
Może być tutaj też.
<laughs> Dobra, to będę tu i tutaj. 3 października. Historyczny, bo po raz pierwszy w Goleniowie. Chociaż to nie jest najbardziej ważne. Męski różaniec, czyli różaniec dla mężczyzn. Zapraszamy was, panowie, do wspólnej modlitwy. Wszystkich mężczyzn. Bo jak gdyby to, co mówi Bóg i to, co mówi Matka Najświętsza, jest do wszystkich. Nie jest do wybranych, to jest do wszystkich. Ale Pan Bóg się lubi posługiwać też nami, konkretnymi ludźmi, także słabymi.
I być może chce się teraz posłużyć nami tu w Goleniowie. Nie być może, tylko na pewno. Dlatego zapraszam serdecznie. 3 października, godzina 7, msza święta. Po mszy świętej około 7:45 wyruszamy z kościoła świętej Katarzyny w kierunku kościoła świętego Jerzego, wyznaczoną już trasą. Bierzemy różaniec i modlimy się na różańcu. A po co to robimy? Żeby wspólnie, razem, we wspólnocie męskiej, jako mężczyźni, mężowie i ojcowie, bo księży to będzie albo jeden, albo dwóch. I może i dobrze. Żebyśmy się pomodlili o zbawienie waszych rodzin, waszych synów, córek, żon, nasze zbawienie i za naszą ojczyznę kochaną. Zapraszam, 3 października.
A jak już tam dojdziecie, czy dojdziemy, to co? U tego świętego Jerzego?
U świętego Jerzego, jak już dojdziemy, to uklękniemy.
A czyli nie piwo, nie, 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 nie.
Nie, nie piwo i paluszki. Uklękniemy, odśpiewamy hymn polski, żeby było jeszcze cudowniej. Potem apel jasnogórski. Potem wejdziemy do kościoła, będzie wystawiony Najświętszy Sakrament, żeby chwilę się w ciszy z Panem Jezusem pobyć, pomodlić, a potem zapraszamy na dobrą kawę i dobrą herbatę, na męskie pogaduchy.
I czy to znaczy, że to jest we współpracy obu parafii?
Tak, Jerzy i Katarzyna.
I kapłani też tak współpracują? No to rewelacja.
No, Matka Boża czyni cuda.
Bardzo księdzu dziękuję i w takim razie chciałem powiedzieć do zobaczenia, ale rozumiem, że ksiądz będzie, tak?
<laughs> Tak.
A czy ja będę, to zobaczymy.